Cześć, dzień dobry, witam Was serdecznie w kolejnym vlogu na moim kanale. Coś nam się światło jakieś takie zimne zrobiło, ale mam nadzieję, że to nam nie przeszkodzi w nagrywaniu tego filmu. Słuchajcie, ja ten dzień zaczęłam w bardzo przyjemny sposób, ponieważ przyszły do mnie zamówione buty, na które się czaiłam już od chyba dobrych 2 tygodni. Miałam na Zalando włączone powiadomienia o dostępności mojego rozmiaru i raz nie zdążyłam ich kupić, ale drugi raz, gdy siedziałam z moimi koleżankami w kafeterii na uczelni i dostałam tego maila, to byłam taka: dziewczyny, stop, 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 nie idziemy na zajęcia, ja muszę kupić teraz te buty. Byłam trochę zdesperowana, bo słuchajcie, nigdzie, ale to nigdzie nie mogłam znaleźć fajnych, jasnych botków na zimę. I wypatrzyłam sobie tą parę i stwierdziłam, że ja za wszelką cenę muszę je mieć. Botki są marki Miss Pepas, która jest mi osobiście w ogóle nieznana. Pierwszy raz usłyszałam o tej firmie, jak kupowałam te buty, ale mam nadzieję, że jakość będzie dobra i przetrwają one tę zimę, jak i jeszcze może parę kolejnych. I wyglądają one tak. Ja, szczerze powiedziawszy, ja nie wiem, co mi się w tych butach aż tak spodobało, aczkolwiek wydaje mi się, że chyba jest to ta podeszwa. Niby nic specjalnego, chociaż kurde, one są w ogóle wielkości mojej głowy nawet większe. Czasem tak jest, słuchajcie, że po prostu coś do Was przemawia. Nawet, słuchajcie, jakiś chłopak się trafia i wy na niego patrzycie i mówicie, nie wiem, o co chodzi, ale coś w nim jest. Tak było właśnie ze mną i z tymi butami. Miłość od pierwszego wejrzenia. Jak już mogliście zauważyć, wróciłam do diety pudełkowej wraz z powrotem na uczelnię, czyli teraz jest to już mój drugi tydzień. No i wygoda jest ogromna, bo jak jeżdżę na uczelnię, to po prostu nie muszę się martwić gotowaniem, czy też wydawaniem codziennie pieniędzy w kafeterii naszej uczelnianej, a to jedzenie jest naprawdę dobre i jest przede wszystkim zróżnicowane. To jest najlepsza rzecz w tym cateringu, że ja próbuję rzeczy, których tak na co dzień bym sobie nie ugotowała, bo mi się nie chce, bo nie potrafię, bo nie mam czasu. Ja tutaj też mogę sobie wybierać posiłki, co jest w ogóle ekstra opcją, ponieważ ja zawsze jak wcześniej brałam catering i on był tak jakby narzucony z góry, to brałam opcję wege, ale tam często było tofu, a ja tofu nie lubię, jeśli nie jest <laughs> zrobione przeze mnie, a tutaj jak widzę, że coś jest z tofu, to po prostu wybieram sobie coś innego. Zazwyczaj wybieram sobie coś z mięsem, aby raz na jakiś czas mimo wszystko je zjeść. Ja pewnie wrócę za jakiś czas do normalnego jedzenia, bo ja lubię gotować, Ja lubię takie swojskie, domowe jedzenie, ale no teraz ta opcja jest dla mnie o wiele, wiele wygodniejsza. Ogarniam się właśnie na wieczorne wyjście, ponieważ dzisiaj wybieram się na koncert trzeciego etapu konkursu Chopinowskiego. Nawet nie wiecie, jaką mam radochę i przyjemność, że mogę przy tym wydarzeniu współpracować z Totalizatorem Sportowym, czyli z właścicielem marki Lotto. No bo ja i fortepian, i konkurs chopinowski, nie sądziłam, że kiedykolwiek ta umiejętność grania na fortepianie przyda mi się w tej mojej internetowej działalności. Konkurs chopinowski to nie jest jedyne wydarzenie, któremu partneruje Totalizator Sportowy, ponieważ znajdziecie go również na festiwalu Ludwika Beethovena lub jako partner Muzeum Powstania Warszawskiego i Muzeum Narodowego. Clue jest takie, że Totalizator jest największym mecenasem sportu i kultury w naszym kraju. W szczególności chciałabym tutaj zaznaczyć słowo kultury, ponieważ wydaje mi się, że możecie go w większości kojarzyć ze sportem, ale kultura tutaj ma <laughs> również istotne znaczenie. W tym roku pochodzi także swój jubileusz 65-lecia, także idealnie się to zgrało z trwającym konkursem chopinowskim, który tak naprawdę jest chyba jednym z większych wydarzeń, którymi może się pochwalić Polska i które reprezentują Polskę w bardzo dobry sposób i w bardzo takim, powiedziałabym, pozytywnym świetle pokazują nasz kraj. Ja już Wam o tym wspominałam w odcinku podcastu, w ogóle to jest, słuchajcie, moja konturówka do ust, bardzo profesjonalna. W odcinku podcastu dotyczącym znalezieniu swojej pasji i odnalezieniu tak naprawdę siebie, że ja byłam cała w skowronkach, jak dowiedziałam się, że będzie możliwość promocji przeze mnie konkursu chopinowskiego i pokazania go w moich mediach społecznościowych, no bo to jest takie, wiecie, wydarzenie, gdzie jak potraficie grać na fortepianie i interesujecie się Fryderykiem Chopinem, to tak naprawdę nie ma żadnego lepszego wydarzenia, na którym moglibyście się pojawić. Fakt, że Polska jest organizatorem i dzieje się to w Warszawie, lepszego scenariusza nie mogłabym sobie wymarzyć. Dobra, ostatni krok. Pomadka, bo coś strasznie długo zajmuje mi wykończenie tego makijażu, chociaż jak cały czas gadam, to w sumie nie ma się co dziwić. Pomadka, którą mam na ustach, jest to Eveline Matte Magic w kolorku 21. Bardzo fajny nudziak, choć nie powiem, że on się trzyma na ustach te 12 godzin, ale jest matowa, dosyć trwała, ale nie wysusza ust, więc dla mnie to jest duży plus, gdy na dworze jest już zimno i te usta niestety no, są w coraz gorszym stanie.
To jest ostatnia dzisiaj sesja trzeciego etapu konkursu, do której zakwalifikowało się 23 uczestników, w tym, słuchajcie, szóstka Polaków. Jeden Polak niestety musiał zrezygnować z przyczyn zdrowotnych, ale piątka się jeszcze utrzymała. Jest również 5 pianistów z Japonii oraz reprezentanci Włoch, Kanady i jeszcze chyba paru krajów, Korei. Także idziemy na ostatnią wieczorną sesję, no i zobaczymy, kto dostanie się do wielkich finałów, a następnie kto zostanie laureatem. Przyjście na taki koncert i w ogóle konkurs chopinowski zdecydowanie każdemu z Was, przynajmniej raz w życiu polecam, bo to jest niesamowite uczucie, nawet jeśli jesteście tylko słuchaczem. Problem jest taki, słuchajcie, że niestety nie nagramy Wam w ogóle nic z koncertu, bo jest to niedozwolone, dlatego też no musicie się kiedyś wybrać.
Koniec, to jest właśnie ten case. Jak wrażenia?
Grał chłopak, który jest ode mnie o rok młodszy, czy ja mówiłam o 2 lata?
Tak, 2000.
2000, czyli ode mnie o rok młodszy, 2001.
Nie, 2001 on był. Mhm. Tak, bo mówiłam, że 20 ma w tym roku.
Ja nie mam w ogóle słów. To, jak on w ogóle zagrał, ja bym chciała mieć kiedyś takiego syna.
On był taki w ogóle poważny w tym, jak grał, a potem jak wstał, to był taki słodki strasznie.
<laughs> Tak, i w ogóle to jest... Tak, wyglądał, wiecie, jakby był takim pociesznym chłopczykiem, takim, wiecie, że pogadacie sobie, pójdziecie gdzieś pochodzić, no nawet nie, co to jest w ogóle za porównanie.
Nie no, nie, ale cute był strasznie, no.
Był cute, był cute. Słuchajcie, a usiadł do tego fortepianu i w ogóle inny człowiek, to co powiedziałaś, no.
Tak, no.
Jak idziemy, tędy czy tędy? Może tędy, może.
Może tędy. Co za ujęcie. Jezus Maria.
Ja będę to powtarzać za każdym razem, jak będę na koncercie kogoś, kto przez bitą godzinę gra wszystko z pamięci. I to jest jeszcze tak, że słuchajcie, oni na każdym etapie grają inne utwory, wszystko na pamięć. Ja nie wiem, jak oni to spamiętują.
No.
Naprawdę, jakby ja będąc w szkole muzycznej maksymalnie potrafiłam zagrać tak po 5 utworów na pamięć w jednym czasie do egzaminu. Serio, tylko brać przykład. Ale z drugiej strony, ile to musi być wyrzeczeń przez tak naprawdę całe twoje życie.
No, strasznie dużo. Ale no, zwłaszcza kurczę, a jak on ma 20 lat?
Zaczął grać pewnie mając 5.
No, ale bardzo mi się podoba ilość emocji w nim, bo czasami się patrzy na kogoś, jak ktoś gra i są jakieś tam, a to jest tak, że on był...
On tutaj był cały. On był cały w tych utworach.
Tak, to prawda. Kto wygra, pani zdaniem?
<laughs> Kto wygra?
Obstawisz kogoś?
Obstawię. No.
A możesz na przykład zagłosować na mnie? <laughs>
Na ciebie Sandra wygra. Nie no, fajnie by było, jakby wygrał jakiś Polak, aczkolwiek biorąc pod uwagę konkurencję, chyba celowałabym w kogoś może z Kurczę, ciężko powiedzieć.
No. Nie, ale to tak jak my teraz rozmawiamy cały czas z Olą, że jakby nie wiemy do końca, jak to jury ocenia i to jest tak złożone.
Tak. W ogóle, słuchajcie, wyobraźcie sobie, że jesteście w jury i musicie wysłuchać wszystkich uczestników w pierwszym etapie, drugim, trzecim i w finałach. To jest, przypuszczam, że na pewno na luzie możemy to policzyć w 1000 minimum utworów, które oni muszą wysłuchać.
No tak.
Wiadomo, one się powtarzają, ale
Ale mimo wszystko jakby zapamiętać, jak kto co zagrał i to się składa na końcowy wynik.
no. A też w ogóle ciekawe, też o tym rozmawiałyśmy, że bardzo nam się podoba, bo siedziałyśmy za jury i bardzo nam się podoba to, jak jury dzieli się na różne kategorie, że tak ujmę. I są osoby, które w ogóle nic na przykład nie notują, a są osoby, które na przykład cały czas coś tam piszą w swoich notatnikach.
Tak, no super ciekawe. Mhm.
Była też taka jedna pani, która ona pisała, patrzyła, ona tak pisała w takich kluczowych momentach, że coś się zadziało, ona patrzyła na kolegów, koleżanki i była taka okej, okej.
Patrzyła na resztę. <laughs> To jest ten moment.
<laughs> To jest ten moment, gdzie trzeba coś napisać. Co sobie też pomyślałam podczas tego koncertu, siedząc za jury, że super byłoby przeczytać ich notatki.
Tak, no to było...
No.
I w ogóle na przykład porównać też notatki kilku osób, bo jakby też rozmawiałyśmy o tym, na jakiej zasadzie oni finalnie się dogadują, bo ich jest strasznie dużo.
No tak. Mhm. Jaka jest punktacja?
To jest 73 pytania do.
Dowiemy się za 4 lata.
<laughs>
<laughs> Jak Sandra będziesz grać, a ja będę oceniać.
A, o! Ale dziwny smak, w sensie musisz spróbować. Znaczy ja bardzo lubię miód. Jadłaś kiedyś kanapkę z serkiem, figą i miodem? To jest ten sam vibe, nie? No.
Nie wiemy, co to jest.
No.
Nie pamiętamy nazwy, ale warto to zjeść.
<laughs> Mówimy z Olą, że czujemy się jak w Ratatouille. Na takiej kolejce w Disneylandzie.
Sorbet. Nie wiemy z czego, ale bardzo dobry.
Dalej, proszę opowiadać.
To jest mascarpone, takie jakby lekko kawowe, z musem truskawkowym, z bezą i z owocami. Jak nie wiecie, jak smakuje eksplozja smaków, smakuje właśnie tak. Serio, pycha.
Super.
Powiedziałabym profesjonalne oświetlenie w mojej kuchni, prawie jak z softboxów. Posiedziałam jeszcze chwilę przed telewizorem, oglądając nowy sezon You i tak się zastanawiam, gdzie pójdzie ten serial, w jakim kierunku i co tam się wydarzy w kolejnych odcinkach. Także proszę mi nie spoilerować w komentarzach. No ale teraz idę już spać, bo trzeba kiedyś wypoczywać. Także dzięki śliczne za obejrzenie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym. Buziaki i cześć!